Dzień dobry. Jak wysłać SMS-y z zaproszeniami na sezonową wymianę opon z modułu CRM? Wchodzimy w menu Moduły, CRM i wybieramy opcję Wybór klientów. Rozpoczniemy od stworzenia nowego kreatora. Jako główne kryterium, które będzie kwalifikowało klienta do wysyłki takiego zaproszenia, przyjmiemy wizytę serwisową w okresie ostatnich 2 lat. Wybieramy w tym celu opcję Serwis i interwencje serwisowe. Klikamy dalej i w polu data wydania pojazdu zawężamy na interesujący nas okres. Opcjonalnie możemy dołożyć tutaj dodatkowe warunki, takie jak chociażby zgoda na przetwarzanie danych osobowych. W naszym przypadku klikniemy Zakończ. Otrzymaliśmy listę klientów spełniających zadane kryteria. Aby wysłać do nich wiadomość SMS-ową, zaznaczamy wszystkich klientów. Możemy to zrobić kliknąć w lewym górnym rogu pusty kwadracik, bądź klikając prawym przyciskiem myszy i wybierając opcję Zaznacz wszystkie, a następnie klikamy na dole Wyślij SMS. System automatycznie wykluczy nam tych kontrahentów, którzy nie posiadają wprowadzonego numeru telefonu w kartotece. Następnie system zapyta, jaką zgodę na przetwarzanie danych osobowych ma zbadać przed rozpoczęciem wysyłki. W dalszym komunikacie użytkownik otrzyma informację o klientach, którzy nie wyrazili wybranej przez nas zgody. Natomiast do decyzji operatora będzie należało, czy pomimo tego chce do nich wysłać te wiadomości, czy nie. Jeżeli chcemy wysłać do wszystkich, klikamy przycisk Tak. W wyświetlonym oknie wysyłki wiadomości SMS-owych mamy możliwość wpisania treści wiadomości ręcznie bądź wyboru z wcześniej zdefiniowanego szablonu. Po wyborze z listy klikamy przycisk Zastosuj, tak aby system wpisał treść do każdego z użytkowników. Na koniec klikamy przycisk Wyślij, tak aby system mógł wysłać wiadomości SMS-owe do wskazanych klientów. Po pomyślnym zakończeniu wysyłki zostaniemy poinformowani o tym w osobnym komunikacie. Każdy wysłany SMS systemu jest zarejestrowany w module CRM Zdarzenia firmy.